Dziecko należy ustawić w szeregu. Niechaj kolejno odlicza. Numer dla dziecka stanu szkolnego ważniejszy od jego oblicza. Sztywno, równo i posłusznie. A do tego bez wahania. Dyscyplina! Dyscyplina! To podstawa wychowania. Dziecko nie może za dużo czytać, tylko wybrane problemy. Dziecko nie może o nic pytać, ma słuchać, co mu powiemy.
Sztywno, równo i posłusznie, a do tego bez wahania. Dyscyplina, dyscyplina.
To podstawa wychowania! Jeśli na czarne mówimy białe, dla dzieci ma to być białe. Białe dlatego bywa czarne, że ja je tak nazwałem. Sztywno, równo i posłusznie, a do tego bez wahania. Dyscyplina! Dyscyplina!
To podstawa wychowania!
Bywa czasami, że jakieś dziecko próbuje mieć własne zdanie. Wtedy z nim krucho, wtedy z nim kiepsko, to dziecko dostanie lanie. Sztywno, równo i posłusznie, a do tego bez wahania. Dyscyplina! Dyscyplina! To podstawa wychowania! Baczność, klasa! Klasa słucha! Właśnie przeleciała mucha.
Bardzo dziękuję, że mogę tu przyjechać w to zacne grono. Słuchajcie, yy, kawałek śmieszny, co? Dla jednych śmieszny, dla innych nie? Ja mam wrażenie, że im dłużej go słucham, tym bardziej się odpalam. Też nie ukrywam, że jestem mocno podekscytowany, dotknięty tutaj tym wystąpieniem, tą salą. Ludzie. E, ale że naprawdę jak sobie myślę o tym, że większość z nas tak była wychowywana i to nie traktuję tego jako żart, nie? Tak po prostu jest. I to, że byliśmy tak wychowywani, bardzo mocno pomaga nam w tym. Bardzo dziękuję. A za teszę moją pogadamy potem. <laughs> Bardzo dziękuję. Um, Tak. Do czternastej trzydzieści, tak? No właśnie, ha, ha, hi, hi. I dotarłem jakiś czas temu do badań, które były opublikowane w dwa tysiące osiemnastym roku w Lancecie, Lancet Psychiatry, z których wynika, że sześćdziesiąt sześć procent osób tak zwanych wysoko funkcjonujących ze spektrum autyzmu, czyli werbalnych, żyjących w jakimś sposób w społeczeństwie, zahaczonych z jakąś pracą, z jakąś rodziną, sześćdziesiąt sześć procent ludzi ma myśli samobójcze, trzydzieści pięć procent próby i poważne zamiary. To są badania z Anglii. U nas takich badań nikt nie robi, ale nie jest różowo. To nie dlatego, że to autyzm. Jest takie coś, nie? Że dzieci autystyczne to te, które rzucają przedmiotami, walą głową w ścianę. Dla wielu ludzi, ja nie wiem, czy dla was, nie wiem, kim wy jesteście, ale dla wielu ludzi autyzm jest sklejony z autoagresją, z agresją, z niepełnosprawnością intelektualną. Jeżeli niepełnosprawny intelektualnie, to nie wie, co się dzieje wokół. Są to rodzice osób w spektrum? Jak często mieliście dowody na to, że wasze dziecko rozumie to, co się dzieje, a ktoś wam wmawia, że nie? Czy były takie sytuacje, czy tylko jedna babeczka tak miała? Tak jest bardzo, bardzo często. Bardzo, bardzo często. Więc jeżeli ktoś całe życie... Poznałem niedawno babeczkę, czterokończynowe zapalenie, yy, czterokończynowe porażenie mózgowe. Do dziewiątego roku życia, dziewięć lat, to nie jest dwulatka. Do dziewiątego roku życia ona nie wiedziała, jak pokazać ludziom wokół niej, którzy uważali, większość ludzi, znaczy wszyscy ludzie uważali, że ona jest niepełnosprawna intelektualnie, że ona nic nie kuma. Dziewięć lat. Żyć w takim ciele? Z tą błyskotliwością, jaką ma ta babeczka teraz, jak się ją poczyta albo posłucha, można się wkurzyć na wszechświat, można się wkurzyć na was, można się wkurzyć na starych, można się wkurzyć na moją kochaną szkołę i na kochanych nauczycieli. Hmm. Macie dzieci? Macie, tak? To autystyczne macie, a nieautystyczne też się liczą. Jak ktoś ma dzieci nieautystyczne, to też jest okej generalnie, tam wiecie. Żeby nie było, że tam wyjdziecie stąd. Co? Macie dzieciaki? Macie. Kto krzyczy na swoje dzieci? Nie wszyscy. Nie wszyscy. Kto nie krzyczy na swoje dziecko, niech przyjdzie, wejdzie, niech wejdzie, tu zrobi salto i będzie wtedy wiadomo. Kto krzyczy, kto nie krzyczy. Słuchajcie, ha, ha, hi, hi, a wy czy nie wiecie, nie wiecie, że wy krzywdzicie wasze dzieci tym? A wy nie wiecie o tym, że one zosta- możliwe, że zostaną straumatyzowane jakąś sytuacją. Możliwe, że w dorosłym życiu dana sytuacja, gdzie, gdzie po raz kolejny słyszałem, sprzątaj to zabierze, będą po prostu tak chorobliwie dbać o to, żeby nic nie zostawić, Ha, ha, hi, hi. Ja mówię poważnie. Czy wy nie wiecie o tym, że krzyk może tak sprawić? Może tak zrobić? Co? Teraz głupio, co? <laughs> Tak. Mimo tego, że to wiecie na poziomie logicznym, robicie to, krzywdzicie własne dzieci. Dlaczego to robicie? Przerastają schemat, co tam... Dys... Dyscyplina! <laughs> Nieznana tam. No zobaczcie, no tak nas nauczono. Ej. W takich sytuacjach tak się dzieje, w takich sytuacjach tak trzeba, w takich sytuacjach tak robimy. I mimo tego, że wiemy, że to krzywdzi, ten model jest tak silny, że wy jako dorosłe osoby nie jesteście w stanie wyjść poza niego. Dobra, jesteście w stanie. Jesteście w stanie. Nie zabijacie tych dzieci, nie? Myślę, że większość z was fizycznie się też nie porusza, nie? Żeby skrzywdzić. Ale pewności nie mam. Statystycznie myślę, że jest tu ktoś, kto bije dziecko. Nie? Jest szansa na to. Rozpatrzymy, kto wychodzi. Nie. Zobaczcie. Mamy palec, mamy nos. Stukamy sobie palcem w nos. I ola Boga. Jakie jest nasze zdziwienie, kiedy zdajemy sobie sprawę, że palec i nos reagują w tym samym momencie. Że doznanie stuku czuję i na palcu, i na nosie w tym samym momencie. Jakim cudem, skoro wiecie, że my nie czujemy nosem ani palcem, czujemy, te bodźce idą tutaj i tutaj dużo decyzji jest podejmowanych, ta integracja zachodzi tutaj. Jakim cudem, skoro po tej autostradzie z nosa do mózgu jest tyle, a po tej autostradzie, zobaczcie, tyle. Jakim cudem to przychodzi w tym samym momencie? Nie? I to jest właśnie fajne pytanie o to, na ile my jesteśmy panami własnego ciała, własnego życia i na ile decyzje podejmowane przez nas, w ogóle na ile ma sens mówienie, że to są decyzje podejmowane przez nas. Bo można powiedzieć, że to wy krzyczycie na dziecko, tak? Ale tak bardzo tego nie chcecie i tak bardzo obiecujecie sobie, że to ostatni raz, że więcej już nie, że, nie, że w tej godzinie już na pewno nie. Że do szesnastej nie ma, nie. A jest piętnasta dwadzieścia i puf, i już. Jak to? A no tak to, że mózg ma taką umiejętność, żeby ogarniać tu duży obszar rzeczywistości. Autystyczny też. Czajcie, że autystyczne mózgi to metafory, nie? Co? Znałem dziesiątki dzieci, z którymi bawiłem się metaforami. Znacie, że bliskość nie, że miłość nie, że relacje nie, że empatia nie? Znam dziesiątki takich dzieci, które mówią o swoich emocjach, o swoich uczuciach, o swoich pragnieniach, które mówiły.
I rozwala mnie sytuacja, gdzie co parę lat dochodzi do mnie, że te wszystkie stereotypy biorą się stąd, myślę, że my nie idziemy w tym kierunku, żeby pokazać dzieciakom świat relacji społecznych, tym, czym jest budowanie relacji. Tylko mamy jakieś swoje zasady, których chcemy uczyć dzieciaki. I oni tych zasad, zasad, zasad się uczą. I często dyscyplina jest tym środkiem, który jest ostatecznym takim naszym wspomagaczem, bo jak już kurwa nic nie działa, to, to, to na pewno zadziała. I czasem widać, że działa. Że jest ciszej, spokojniej. Teoria poliwagalna, czaicie? Chodzi mi o to tak, że jest, wracam tutaj. E, I bardzo często ma, a jest, dobra, że mamy często duży problem z tym, co nazywamy tak zwanymi trudnymi zachowaniami. Krótka, krótka piłka. Dla kogo trudne zachowania są trudne waszym zdaniem? W waszym odczuciu. Co? Dla was są trudne. Większość ludzi ma w nosie to, co się dzieje z dzieciakiem, który napierdziela głową w ścianę. To dla nam jest trudno patrzeć na to, że on się krzywdzi. Więc co trzeba? Więc trzeba dać mu tabletki, trzeba zrobić, żeby się nie krzywdził. Bo on pewnie nie kuma, że się krzywdzi. Ma diagnozę niepełnosprawności intelektualnej i mamy dowód na to, że robi coś, co jest całkowicie bez sensu. Wracam, że mimo tego, że wiecie, że się nie krzyczy na dzieci, krzyczycie na dzieci. Nie wiem, czy on wie, czy on nie wie. Dlatego nie chcę zakładać, czy wie, czy nie wie. Nie chcę na pewno zakładać, że nie wie. Teoria poliwagalna. Wrzucam taki tekst. Daniel Siegel, wrzucam taki tekst. Strefy samoregulacji. Cztery obszary metaforyczne, po których podróżujemy wszyscy. Osoby w spektrum też. Strefa żółta to jest relaks, to jest chill out, to jest spokój. Strefa niespołeczna. Kiedy jesteście w żółtej, to jest wam dobrze, ten koleś, co jest ojcem waszych dzieci, to go nie ma tutaj blisko teraz. W tamtym pokoju jest, on siedzi tam sobie zajęty z tymi dziećmi. Te dzieci wam nie siedzą na niczym tutaj obok. Jesteście same. Może ich nie ma w domu nawet. Już może z szesnaście minut. Więc już czas zacząć korzystać z życia i odpocząć przez następne sześć. Bo dwadzieścia minut trwa wycieczka. Eee, żółta strefa to jest strefa spokoju i ja te chichi słyszę, dobrze by było tak koło dziesięć godzin na dobę w tej żółtej strefie poprzebywać. I co ty mówisz, człowieku? Coś ty się, czegoś ty się nabrał, że ty dziesięć godzin będziesz przebywał. <clears throat> Pocieszy sen też ma znaczenie, ale te wasze uśmieszki o czym mówią? O tym, że nie umiemy odpoczywać, że nie umiecie odpoczywać, że nie jest wam ważne, istotne, że nie jest to coś, co pomaga. I tak samo myślimy o dzieciakach. Nie muszą odpoczywać, mają zapierdzielać. Za miskę ryżu. Nie? Druga strefa to jest, to jest, więc to jest chill out.
Każdemu z nas się napełnia kubeczek, napełnia, napełnia, napełnia taki kubeczek, napełnia i w pewnym momencie, jak już jest tak pełno, to tam jest kropelka i wszystko się wylewa. I to jest właśnie moment, kiedy wy krzyczycie na wasze dzieci. I wy uważacie, że trzeba kontrolować otoczenie i robić tak, żeby gówniarstwo nie wkurzało, bo to dlatego krzyczycie, bo oni. Żeby oni posprzątali, żeby się nie kłócili, żeby robili to, co trzeba, to nie trzeba było krzyczeć, nie? Nie, krzyczycie dlatego, że wasz system nerwowy jest w ogromnym napięciu. I ten kubeczek jest zapełniony po prostu. A nikt was nie uczył tego, że ten kubeczek da się opróżnić. Co jakiś czas go trzeba brać i opróżniać. I poleżeć wentylem do góry. Poszukać sobie przestrzeni na spacer, na muzyczkę spokojną, a nie cały czas ratować świat, ratować świat, ratować świat, ratować świat. Druga strefa to jest strefa zielona, strefa interakcji, wymiany, elastyczności, integracji społecznej. Także kurwa, wszystko jest spoko między ludźmi, jest okej. O, ja nie byłem w tej strefie, jak tu wszedłem dzisiaj. O, jak ja nie byłem, teraz już jestem. Jest mi teraz tak dobrze z wami, że... że... <laughs> zaczyna się robić fajnie, kurka, rurka, no. Bo mi, tak, bo mi zaszło napięcie. Nie? I teraz jestem w zielonej strefie, jestem gotowy na dialog, na cięte riposty, na bystrość, na argumenty. Na was też prawdopodobnie, jakby była dyskusja, też bym był otwarty. Nie, nie nakrzyczałbym na was. No serio. Nie? Udaje mi się być śmiesznym. Dalej jest czerwona strefa. Czerwona strefa to jest strefa napięcia, strefa... Ach, tam już nie będę mówił, czego to jest strefa, tak jak normalnie mówię. E... I często słyszę pytanie, co zrobić, żeby dziecko z tej strefy wyszło, czyli co, czyli co, co zrobić, żeby dziecko się uspokoiło. Co wam mówi tekst w, takim, w takiej sytuacji? Co wam robi, nie mówi, co wam robi tekst uspokój się, kiedy jesteście w napięciu? <laughs> No co robi? Aha, prawda? Zobaczcie, zobaczcie, jak my często to robimy. Nas to irytuje, ale kogoś trzeba uspokajać. Nie, waszym zadaniem nie jest uspokoić człowieka. Waszym zadaniem jest pokazać, jak to się robi. Waszym zadaniem jest pokazać, czym jest czerwona strefa. Waszym zadaniem jest pokazać dziecku i odpowiadać na to, co dziecko robi w czerwonej strefie. Ono nie robi tego, żeby was skrzywdzić, żeby wam pokazać, że jesteście gorsi. Dyscyplina to jest pozbawianie dzieciaka emocjonalności. Dyscyplina to jest pokazywanie, że twoje systemy regulacyjne, twoje strategie regulacyjne, działające całkowicie podświadomie, które stosujesz od początku, machanie rękami, krzyki, piski, wiski, biegania, powtarzanie tego samego, że to wszystko po coś jest. I czerwona strefa, uspokój się, to jest tekst mniej więcej taki, że jakbyśmy rzucili ostatnie dwie minuty. Jakbyśmy rzucili, że mogę pięć. Pięć mogę. Jakbyśmy rzucili taki tekst metabolizuj kortyzol. Kiedy człowiek jest nakortyzolowany, I ktoś przychodzi, eee, ale we, ale we, ale, ale, ale wiesz, ty się weź w garść, ty się kontroluj. I się kontrolujemy, chodzimy, się kontrolujemy, chodzimy, się kontrolujemy. Ten dzbanuszek, tu, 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 tam nogą ten dzbanuszek, nogą ten dzbanuszek, tyłkiem siadamy na ten dzbanuszek, zachodzimy do domu. Klocek Lego leży. Koniec świata. Nie? W czerwonej strefie nie tak metabolizujemy kortyzol logicznym rozumowaniem i skupianiem się na metabolizowaniu kortyzolu. Metabolizujemy kortyzol między innymi za pomocą krzyku, płaczu, wisków, ruchu, napinania, oddychania. Jeżeli widzicie dzieciaka, czy waszego dzieciaka, czy dzieciaka gdzieś, który napierdziela głową w podłogę, to on metabolizuje kortyzol. No haha, nie haha. Bo mówiłem śmieszniejsze rzeczy dzisiaj. <laughs> On metabolizuje kortyzol. Ważne, żeby zadbać o jego bezpieczeństwo. Ale też ważne, żeby pokazać mu, co on robi. Chłopie, ty się regulujesz teraz. Jesteś w czerwonej strefie. Żeby wyjść z czerwonej strefy, trzeba dowalić, trzeba to zrobić, trzeba wywiszczeć, wyryczeć. A wy się musicie wydrzeć na własne dzieci. Więc kiedy się takie coś dzieje, kiedy widzicie dzieciaka, to nie dociskajcie śruby, nie dokręcajcie. Tylko dajcie mu możliwość wybuchu, darcia, uderzania, rzucania, krzyczenia, śpiewania piosenek. A nie kosztem kolegów czy koleżanek. Nie? Nie kosztem waszym. Albo, smutna, przykra rzecz, powiem wam. Jeżdżę na szkolenia. I czasem jest tak, że wracam w to samo miejsce na szkolenie. I wracam na to samo miejsce na szkolenie. I gadaliśmy, wiecie co, na poprzednim, na poprzednim spotkaniu gadaliśmy o tak zwanym sensorycznym pierdolniku. Ja uwielbiam to, to, to sformułowanie. I nigdy się nie zdarzyło, żebym zajechał do placówki i zobaczył, że jest zmiana. Moje szkolenia tak wyglądają. <laughs> Jest dużo śmiechu, zabawy, spoko jest. Dużo uwagi, rozkminek ważnych. Ale jak wracasz do tej placówki i widzisz, że nic się nie zmieniło, to tak trochę przykro się robi. Mi osobiście za jakoś niepotrzebnie pewnie to biorę do siebie. Nie? Ale mówi mi to o tym, że na wszystkich szkoleniach jest tak, że autyzm wprowadza te zmysły w błąd, że to przestymulowanie, o to mamy zadbać. A jak często, zobaczcie, dzieciaki się, siedzą w miejscach to, będące totalnym sensorycznym roz, rozgardiaszem. Zobaczcie, jak często wy, jako dorosłe osoby, wnosicie swoje emocje na zajęcia z dziećmi. Jak często jesteście w strachu, jak często jesteście w niepewności, jak często jesteście w złości. I na zasadach koregulacji, neurocepcji te umysły szczytują te emocje i pomagacie tym umysłom też się zapalić, bo te systemy nerwowe traktują sytuację, kiedy wchodzi dorosły, jako zagrożenie.
Bardzo żałuję, że nie mogę zadać pytania. Czy są pytania? Ale kto mi zabroni z drugiej strony? Czy są pytania? I teraz nieźle, co? piętnaście minut wykładu, zarzucam wędkę. Co mamy zrobić?
Trzeba było nie pytać.
Radzić sobie najlepiej, jak umiecie. Pamiętając o tym, gdzie, gdzie jesteście, w jakim momencie jesteście teraz. Jesteście w momencie trudnym, w momencie ciężkim. Najłatwiej, znaczy najłatwiej, najlepiej myślę jest uczyć się towarzyszyć. Nazywać, poznawać, doświadczać tych emocji, opowiadać dziecku o tym, w jakim, co się teraz dzieje. Widzę, jak bardzo ci zależy, widzę, jak jesteś wpieniony, widzę, jak ci trudno. Nie umiem ci pomóc. A może umiem. I na to, pomoc, jak pomóc, zapraszam na moje szkolenia. W tym roku nie ma miejsc, w przyszłym niedużo. Bardzo dziękuję.